Pazdan jest big nigga gay, kurwa, mogę powiedzieć.
To nie jest prawda.
<laughs> Co jest?
Pierdolę, pierdolę, naprawdę.
Co to było? Co to było?
Kurwiłeś mnie.
Dobra,
<laughs>
<laughs> Cofamy.
ściągamy.
Wsteczny, panowie!
Nagraj to.
Nagrywa się.
Dawaj.
No, nagrywa się.
Kurwa, otwórz mikrofon, czekaj.
Tak jak wcześniej.
Dobra.
Ale tak jak wcześniej, no.
Dobra, cicho, cicho.
Kurwa, jak to robi?
O kurwa!
Ej, wpierdalamy się na niego.
Tu jest.
Mamy dziurę.
Nie, nie teraz!
Kurwa, za późno. Chuj. No strzelajcie, kurwa, wy jesteście coś...
Dobra. No.
Nie, wy jesteście zjebani.
Grzechu, kurwa, mieliśmy wodę do połowy statku, jakbyś nie ogarnął.
Myśli. Nie obchodzi mnie to.
Gdzie on?
Dobra, robię... Grzechu, kręć w prawo, robię drifta.
Drift. Drift, drift, kurwa. Drift, kurwa. Już.
Czekaj, bo jakiś debil, kurwa, postawił czaszki, kurwa, na tego i nie mogę drifta zrobić.
<laughs> Kurwa, łeb jeba.
<laughs> No nie!
Jebani siostry. Bo się...
No nie możemy!
No nie!
Trzeba to zdjąć!
Jesteście debilami.
O kurwa.
Ja pierdolę.
Nie.
Ty nie widziałem, nie wiesz, co widać.
Trzeba to zdjąć, kurwa!
Kurwa, rób walenia cfelu jebany.
Pa. Bierz swoje wary, takie ściskasz do siebie i wrzucasz powietrze, tak wiesz, żeby ciasto nie? Tak.
Ja pierdolę. Co jest z wami nie tak?
Coś takiego, że po prostu jak najbardziej ściskasz wary,
Obciągary.
żeby po prostu wypuścić przez nie powietrze.
Sromowe?
<laughs> Surowo.
To taki dźwięk wydaje.
Pazdan jebany trolu.
Ile tego?
<laughs> Ile tego?
Ej, no Pazdan cały czas to kładzie.
Pazdan!
No po to się to.
Pazdan! Do klatki!
<laughs> No
Dobra, podnoszę.
Do klatki go!
po coś to się...
Siema, dzisiaj zabijemy karpia. Ty, Soraka nas zdejmuje, co jest?
Co on gada?
Czemu nie mogę zlutować ci?
Kurwa, co jest?
Bo nic nie ma, debilu.
Rzuciłem, to mi nie zadziałało.
O ty kurwo jebana.
<laughs>
Czekałem tylko.
Już, kurwa.
Nie?
Ja aktualnie robiłem takie rzeczy, które są useful, kurwa, dla naszej załogi. Nie wiem co Pazdan. <laughs> Kurwa, śmieci jebany.
Kotwica drift, kotwica drift!
Nie, nie ruszajcie kotwicy!
Elo? Elo? Kurwa, czekaj.
Czemu ja cię słyszę dwa razy? Dźwięk. Weź se puść tu tok włącz, kurwa.
A to jest kurwa czat?
Ja pierdolę. Ja cię słyszę dwa razy.
A ty ja podwójnie słyszysz, halo?
Tak.
Serio podwójnie? Serio podwójnie?
Tak. Nie, ja nic nie zrobię, kurwa, dopóki mi ten nie wyłączysz tego. Halo, weź coś powiedz. Pazon? Halo, Pazon. O kurwa, umarł. Ja pierdolę. Co on zrobił, jebany debil.
Halo?
No kurwa, no wyłącz to do kurwy.
A bo oni się wybali tyle na wyspę, tak?
Znaczy, no tak, oni napierdalają w tego bossa.
Wszyscy?
Hi Hitler!
Aha.
Hi Hitler!
O,
Dobra, Grzechu, weź
Hi Hitler!
zajebałem go.
tego w prawo, Grzechu, tak żebym mógł z tego walić.
Hi Hitler!
Okej.
Ja kotwicę rzucę, tak żeby można było napierdalać ich.
Dobrze leczy rekin? Upieczony?
You gonna be fucked!
Nie go nabić.
Dobrze leczy upieczony rekin? Mówię to?
Ej, czekaj,
Nie słyszę go, Boże.
O nie, co ja zrobiłem? Teraz będę cię potrójnie słyszał, nie.
Halo?
Co?
Halo?
Słyszę cię potrójnie, kurwa.
O co chodzi? O co chodzi?
Nie.
Potrójnie?
Jak to się wyłącza?
Co?
Czekaj. Portal 2. Ja pierdolę, no co jest, kurwa?
Jakość dźwięku. <laughs> Wysoki.
Kurwa. Ej, czemu teraz ja sam siebie słyszę do kurwy nędzy? Coś ty zrobił?
Jakim cudem? Siedzi pan.
Zjebany jesteś.
To jest tak blisko statku.
No, jest chuj niebezpiecznie.
Jak ktoś podpłynął.
Ej, ej,
No
Chuj, dam radę.
Ej, dwa statki!
na statek, na statek, na statek, na statek, szybko!
Na statek!
Na statek!
Pali! Nie wejdę!
Szybko, dobra, idziemy, idziemy.
Szybko na statek. A to boty są czy jak?
Grzechu.
Gracze?
Jeden to boty, drugi racze. Szybko, Grzechu, podnoś kotwicę i spierdalaj. Bo już nas napierdalają, kurwa, co jest?
Dobra. Kurwa, napierdają do nas.
Dawaj, dawaj. <laughs> Co się dzieje?
Wchodzimy do nich!
Nie.
Ja pierdolę.
Kopek, wchodź do nich!
Żagle w dół, Grzechu.
Wchodzimy do nich!
O kurwa, żagle jeszcze, ja pierdolę.
Czekaj, czekaj, Seba jest. Chyba.
Ale ja się boję go zapraszać, kurwa.
Czekaj, ściszę muzykę. O chuj chodzi.
Jesteś na tym, na sesji u nas, czy nie?
Kurwa mi się ładuje!
A.
Jebane pół godziny!
A, ten
Kurwa! Upuściłem ciasto właśnie. Przez ciebie.
Dobra, odpalaj.
<laughs> Ja myślałem, że śpisz, kurwa, komuś wtedy.
Ja też myślałem, że śpi.
Nie, mi się ładuje, kurwa. Jak jestem najebany, to muszę kurwa grać.
No.
Zmyję się kurwa, to kurwa nie włączę jakoś, kurwa.
Za siebie.
Ała! Kurwo!
We tu rzuć. Tu. No kurwa, jełop. No, ale trzeba dwa na raz. Odpalić. Czaisz. To jeszcze kurwa trzeba.
A to weź się zrób tak. Daj tu, daj tutaj.
I jemu kurwa mózg się spalił już.
Ej, daj tutaj.
Matrioszka, Rosja. No nie pamiętam.
Hello, man, can you make me a kebab with mięso?
No sklej tą pizdę, nie umiesz tego tak dobrze robić, kurwa.
Jeszcze raz.
Help!
Ty, to brzmiało jak ten, jak mobek z Dead Starva.
Po drugiej stronie.
O ja pierdolę.
Widzicie to co ja? Popatrzcie na nasz statek. Pazdan, zatrzymaj się, popatrz.
O kurwa!
<laughs>
Co to jest?
Co?
Co jest?
Przyjechali nam wpierdolić chyba.